O Boże święty, co to jest? Włącz. O, a co się stanie, jak to dotknę? Możliwe, że coś się stanie. Dotknę normalny miecz. Uwaga. Kurde. Kurde. O. Dobra, dotknę ją za trzy, dwa, jeden. Ej, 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 to jest to! Nie nabijaj, ej, to jest to! Nie rób tego mordo, ej! Będzie nowa nuta, Przemko, to jest to już pewnie jest na kanale, wow! Nie dawaj się na głupie I P Wujanowic. Ja ci mówię, nawet nie zadzieraj z mieczem świetnym. Pokażę ci fajną rzecz, czyli miecz świetny. Tylko go widzisz teraz, a teraz pewnie nic. Ło.